No, witajcie, drodzy moi widzowie. No, dostałem tu fajną taką grę, piłkę nożną, elegancką. Dostałem od kolegi z Głogowa. Jestem zadowolony z tej gry. Taką płytkę dostałem na Playa, na PlayStation 4 i tą piłkę nożną mam. To jest fajna, elegancka ta piłka. No, ja się interesuję takimi grami, bo to jest taka moje jest zainteresowanie. No, przyjechali do mnie fanowie w piątek. No i właśnie fajnie otrzymałem tą grę. Fajnie na pamiątkę i tak sobie w tą grę zawsze będę grał. No, jestem po prostu zaskoczony byłem, no. Co prawda ja tam mówię, no, po prostu sobie tak mało kiedy tam sobie gram w takie piłki, ale jestem zadowolony z takiej piłki nożnej, bo to sobie zawsze w to czasami sobie pogram na tą taką grę. No, to jest fajna, elegancka gra, fantastyczna, elegancka i to po prostu czasami sobie ją włączę i tak lubię sobie tak fajnie czasami pograć, no. No, to jest, no, mam jeszcze takich dużo, kilka ciekawostek takich gier, no, po prostu jeszcze powiedzmy, no, sobie tak gram w te gry, to jest taka po prostu, no lubię sobie to tak kolekcjonować, taka to jest taka moja po prostu, takie, mam swoje takie hobby, no. No, mam takie gry, mam jeszcze różne, dużo mam, dużo takich gier, po prostu zawsze z tą, to są takie moje gry ulubione, w które gram, no takie jak o ta gra piłka nożna sobie gram, też mam takie gry jeszcze eleganckie, no, dostałem od takich kolegów dwóch, od fanów swoich z Głogowa. Jestem zadowolony i teraz zawsze czasami sobie tam gram w takie gry, dostałem też takie gry samochody, no i też oraz taką piłkę nożną, no. Też dostałem, jestem... Mnie to zaskoczyło, no. Przyjechali takie fanowi tego, mówią, że mają dla mnie jakąś prezent, a tu patrzę, fajna gra. Fajna Gra tu na PlayStation 4. Tutaj dostałem dwie płytki i takie samochody też dostałem na komputer. Zawsze sobie gram. Jestem, powiedzmy, zaskoczony. Jestem po prostu zadowolony i po prostu no mam nadzieję, że jeszcze do mnie przyjadą te fanowie, no. Ale fajnie mieć takich fanów, fajnie, fajnie. Zawsze jest z kimś coś porozmawiać, no. No, no, także po prostu to po prostu jeszcze coś będzie takie coś, że jeszcze tego przyjadą do mnie tam ode mnie kupić takie te jeszcze też te krówki czekoladowe. No i jakieś tam powiedzmy też kubeczki przyjadą do mnie kupić, no bo mam takie coś swoje, takie jak ten sklep, takie różne takie ciekawostki i zawsze to jest takie bardziej, kubeczki to są takie popularne, drodzy moi widzowie, no i takie ktoś chce, to przyjeżdża, żeby sobie zakupić na taką pamiątkę, no. To jest takie po prostu dobra rzecz, dobra rzecz, taka fajna, no. Także po prostu, drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.